Dzisiaj na tle polityki prorodzinnej właśnie chcemy pokazać, co robi Platforma, a co robiło Prawo i Sprawiedliwość. Wszyscy żyjemy w rodzinach. Wszyscy mamy ojców, matki, córki, synów, braci. To są polskie rodziny. Gdyby zrealizowano jedno hasło, które padło w Polsce i porwało nasz naród, to wszystkim polskim rodzinom żyłoby się lepiej. Czy wiecie, jakie to jest hasło? To hasło to jest, żeby się żyło lepiej. Wszystkim. Dzisiaj przychodzi po półtora roku sprawdzić, jak wygląda realizacja tego hasła. I jest jeden dokument, w którym można było przeczytać wszystkie szumne zapowiedzi obecnie rządzącej Platformy Obywatelskiej. Te 10 zobowiązań Platformy Obywatelskiej w 5 punktach dotyczą spraw gospodarczych, społecznych, rodzinnych. Warto dzisiaj w telegraficznym skrócie, przyrzekam pani minister, że będę króciutko mówił, prześledzić te 5 zobowiązań. Punkt pierwszy. Platforma Obywatelska mówiła: przyspieszymy i wykorzystamy wzrost gospodarczy. Spytajmy, jak jest dzisiaj. Za Jarosława Kaczyńskiego 6,5%. Dzisiaj budżet skorygowany już do 3,7, a wszyscy poważni ekonomiści mówią, że grozi nam nawet wzrost ujemny. Jaki jest bilans? Kto prowadził Polskę w kierunku wzrostu gospodarczego? Prawo i Sprawiedliwość. Prawo i Sprawiedliwość i to trzeba jasno powiedzieć. Ktoś powie kryzys światowy. Kochani, gdyby rządził Jarosław Kaczyński, żaden kryzys światowy nie byłby temu winien. Byłby winny Kaczyński. A dzisiaj można przewrotnie powiedzieć, <clears throat> że w polityce jak w życiu trzeba mieć szczęście. Prawo i Sprawiedliwość to była koniunktura. Platforma przynosi Polsce pecha. Ale to może nie być zadowalająca odpowiedź, bo oczywiście kryzys jest zjawiskiem obiektywnym. Tylko trzeba umieć reagować na kryzys. We wrześniu, w październiku, w listopadzie, nawet jeszcze w styczniu ministrowie Platformy Obywatelskiej wmawiają, że nie ma żadnego kryzysu, że jesteśmy wyspą opływaną przez rzekę kryzysu. Prawo i Sprawiedliwość mówiło od początku prawdę i diagnozowało prawdziwie sytuację. 1 października proponowaliśmy Platformie Obywatelskiej poważną rozmowę na temat wspólnego przeciwdziałania kryzysowi. Zostaliśmy wyśmiani. Jaka jest prawda? Kto miał rację? My mieliśmy rację. I trzeba to sobie bardzo wyraźnie powiedzieć.
Żeby realizować politykę prorodzinną, trzeba dbać o płace obywateli. Punkt drugi zobowiązań Platformy Obywatelskiej, cytuję, mówił: radykalnie podniesiemy płace dla budżetówki, zwiększymy emerytury i renty. Przypomnę, że Prawo i Sprawiedliwość, rząd Jarosława Kaczyńskiego podnosił na przykład w październiku 2006 roku o 30% brutto pensje dla białego personelu w służbie zdrowia. Jaka była odpowiedź Platformy Obywatelskiej? Parę miesięcy później inspirowanie białego miasteczka, strajki, okupacje i obiecywanie, że 30% to mało, trzeba więcej. Platforma Obywatelska, jeżeli się obaliło rząd Jarosława Kaczyńskiego, który dawał 30%, to wypadałoby dać 40, 50. A co wy robicie? Obniżacie dzisiaj pensje w Polsce. Taka jest prawda. Kolejny punkt zobowiązań Platformy, który ma oczywiste przełożenie na dobrobyt, na sposób życia naszych rodzin, to kwestia służby zdrowia. Była o tym mowa, tylko zacytuję. Zagwarantujemy bezpłatny dostęp do opieki medycznej. Takie było zobowiązanie Platformy. Minęło półtora roku. Co proponuje Platforma Obywatelska? Prywatyzację służby zdrowia. A prywatyzacja służby zdrowia to jest podział na służbę zdrowia dla bogatych i dla biednych. Prawo i Sprawiedliwość nigdy się na to nie zgodzi. Przedostatni punkt z tych ekonomicznych dotyczących rodziny brzmiał. Platforma mówiła, uprościmy podatki, wprowadzimy podatek liniowy z ulgą prorodzinną. Można się dzisiaj gorzko śmiać. Była taka partia, która obniżała podatki. Od 1 stycznia są w Polsce niższe podatki, wynoszą 18 i 32%. Ale ta partia nie nazywała się Platforma Obywatelska. Ta partia nazywała się Prawo i Sprawiedliwość i proszę się dzisiaj nie podpisywać pod cudzymi sukcesami. A jeśli chodzi o ulgę prorodzinną, to rzeczywiście taka ulga już istnieje. Wynosi 1145 zł na każde dziecko, ale ono nie zostało ta ulga nie została wprowadzona pod rządami Platformy Obywatelskiej, tylko pod rządami jakiej partii? Prawo i Sprawiedliwość. I możemy być z tego dumni. Ostatni punkt z obietnic Platformy Obywatelskiej, który może mieć przełożenie na dobrobyt polskich rodzin, na politykę w oczywisty sposób prorodzinną, brzmiał, że sprawimy, że Polacy z emigracji będą chcieli wracać do domu, inwestować w Polsce. Życie po półtora roku dopisało bardzo gorzką puentę do tej obietnicy Donalda Tuska. Rzeczywiście Polacy wracają z Irlandii i Wielkiej Brytanii, ale nie dlatego, że Donald Tusk stworzył tutaj miejsca pracy, tylko dlatego, że są wypychani z rynku pracy w Wielkiej Brytanii i Irlandii, a w Polsce trafiają do urzędów pracy na bezrobocie. A była taka partia, która stworzyła 1 milion nowych miejsc pracy. Ta partia nie nazywała się Platforma Obywatelska, tylko Prawo i Sprawiedliwość. I to dzisiaj trzeba z całą wyrazistością powiedzieć.
Kochani, taki jest bilans rządów po półtora roku Platformy Obywatelskiej w porównaniu z Prawem i Sprawiedliwością. Taki jest ich dorobek w zakresie polityki prorodzinnej. Mamy do czynienia z wielką bezradnością i z wielką niemocą. W połowie marca wyrówna się dokładnie, co do dnia, czas, w którym rządził w Polsce premier Jarosław Kaczyński z tym czasem, jaki władzę będzie sprawował Donald Tusk. To będzie połowa marca. Mam nadzieję, że wtedy wszyscy Polacy uczciwie zrobią swój prywatny rachunek sumienia i porównają te solenne obietnice, że będzie się żyło lepiej wszystkim, że Polska zasługuje na cud gospodarczy, z tym, jak dzisiaj dramatycznie rosną ceny prądu, gazu, węgla, żywności, kredytów hipotecznych, jak zabierają pomostówki, jak upadają stocznie, jak porównają to z solennymi obietnicami Platformy Obywatelskiej. I jestem przekonany, kochani, kiedy spotkamy się na następnym kongresie, to będzie to już Prawo i Sprawiedliwość, które odzyskuje akceptację społeczną, dlatego że po prostu Polacy zrozumieli i rozumieją i coraz bardziej ta prawda do nich dociera, że najzwyczajniej w świecie zostali oszukani. I wybiorą czyny, a nie cuda. Wybiorą Prawo i Sprawiedliwość. I tego wam z całego serca życzę. Szczęść